Cześć Wam! Teraz zapraszam na nagranie z jazdy po mieście CBR500R. Większość rzeczy na temat tego, jak się jeździ tym motocyklem, powiedziałem Wam już w poprzednim filmie z trasy. Teraz trochę będzie tego, jak on się zachowuje w mieście, jak przeciska się między samochodami. Także zapraszam do oglądania. Jako taką ciekawostkę udało mi się tutaj fajnie do baku przykleić kamerę, także będziecie mogli zobaczyć, jak to jest położyć się na baku w ścigaczu. No ja pierwszy raz przy tym motocyklu miałem okazję, także wcześniej nie wiedziałem, jak to jest w ogóle, co to znaczy to pojęcie położyć się na baku. Także zapraszam do oglądania. Co można powiedzieć jeszcze o jeździe w mieście Hondą CBR500R? No jest to ciekawe doświadczenie, jest trochę inaczej niż na motocyklach, którymi do tej pory jeździłem. Pierwszą rzeczą, na jaką zwróciłem uwagę, kiedy wsiadłem na ten motocykl, to są lusterka. Tak, zobaczcie, ciężko było ustawić te lusterka z powodu tej pozycji. No to wiadomo, że jak się położycie na zbiorniku, to ona będzie zupełnie inna niż jak jesteście chociaż trochę wyprostowani, ale to nie o to chodzi. Te lusterka są przyczepione do nadwozia, no nie wiem, do tych owiewek, a nie są przyczepione do kierownicy, tak jak zwykle to jest w motocyklach, którymi do tej pory miałem okazję jeździć. I teraz zobaczcie, jak wjeżdżamy sobie w korek, to one chyba, nie wiem, nie zwróciłem uwagi, nie wystają poza obrys motocykla, ale przez to, że są tak przyczepione, skonstruowane, mam wrażenie, że mógłbym nimi przyhaczyć o jakieś samochodowe lusterko. Tak się nie stało, ale wrażenie pozostało.
Druga sprawa, to tak jak widzicie tutaj te BMW. Kiedy ktoś widzi was na takim motocyklu, przynajmniej w Warszawie, nie wiem dlaczego, ale wszyscy chcą się z wami ścigać. Także i motocykliści, których spotykałem, i kierowcy samochodów jakichś mocniejszych, no wszyscy nagle dostają jak taką czerwoną płachtę na byka i może dlatego, że po wyglądzie tej CBR-ki nie widać, że to jest 500 i ma tam tych koni pod maską niewiele. Jak można by podsumować to, czy ten motocykl nadaje się do miasta, czy raczej nie, do czego on się nadaje, to podsumuję w tym ostatnim odcinku po jeździe w Modlinie. Jeżeli chodzi o jazdę miejską, no to jest powiedzmy znośnie akceptowalnie. Pozycja nie jest zbyt wygodna, przez to, że jesteście pochyleni do przodu, nie wyprostowani, nie ma tej widoczności takiej jak to w motocyklach turystycznych. Tam przez wyprostowaną pozycję możecie widzieć dalej nad samochodami. Tutaj jesteście już tak nisko, <clears throat> dosyć nisko nad ziemią, także ta widoczność jest ograniczona. Też nie porównywałem tego, ale mam wrażenie, że promień skrętu w tym motocyklu jest dużo mniejszy niż w tym motocyklu turystycznym, czy w tej poprzedniej testowanej CB500X. Także w manewrowaniu, mimo że on jest wąski, raczej lepiej mi się jeździło tym motocyklem 500X, Hondą 500X. On tutaj, no co, on przede wszystkim wydaje mi się jest stworzony do wygłupów takich na torze, a w mieście można nim jeździć, ale nie będzie zbyt wygodnie, tak samo jak zresztą wspominałem w trasie. No co kto lubi, pozycja, tak jak mówię, pochylona do przodu, także przy każdym tym hamowaniu przesuwacie się trochę do przodu i no, te nadgarstki dostają swoje, także nie ma się co oszukiwać, nie jest zbyt wygodnie, ale no na pewno motocykle tego typu znajdą swoją grupę odbiorców. Tak mi się wydaje, że to jest taka grupa między tym 20 a 30 rokiem życia. Później już człowiek zaczyna może bardziej zwracać uwagę na wygodę. Takie mam przynajmniej wrażenie i tak no tutaj po prostu mówię o sobie, ale myślę, że wiele osób jest takich, które już jeżeli miałoby wybierać coś, to raczej wybrałoby Nakeda, coś turystycznego, a to jest ten target raczej młodszych kierowców.
Zobaczcie, teraz zbliżamy się do ulicy Okopowej w Warszawie. Tutaj po prawej stronie mijam klif i na tej ulicy zazwyczaj mocno wieje. I motocyklami, w których jesteście bardziej wyprostowani, które jakby, no nie wiem, inaczej traktują opory powietrza, zazwyczaj tutaj trzeba się mocniej trzymać kierownicy i kontrować te podmuchy. W tym motocyklu tak mi się nie zdarzyło, a jeździłem tą ulicą kilkukrotnie w ciągu ostatniego tygodnia. Także widać, jak dobrze jest ten motocykl wyprofilowany, jeżeli chodzi o pokonywanie tych oporów powietrza, czy jakieś boczne podmuchy. No naprawdę bardzo dobrze on się trzyma drogi. No i wpadamy w kolejny koreczek, także żegnam się już z Wami. W następnym odcinku, ostatnim z CBR500R, będzie torowanie w Modlinie, także zapraszam, tu już postaram się szybciej zmontować ten odcinek. Nie będziecie musieli czekać 2 miesięcy. No zapraszam do oglądania, mam nadzieję w ciągu 2 tygodni pojawi się na kanale. Trzymajcie się, cześć.